Moje oryginalne kołpaki, dekielki, znaczki od kołpaków, które trzymam w domu. Taki znaczek od kołpaka uniwersalnego Toyoty. Taki znaczek Renault z kołpaka uniwersalnego Fox chyba. Taki znaczek Daci, kurde, przykleił się, od kołpaka Action uniwersalnego. Taki. Taki przeźroczysty znaczek, już trochę zżółknięty. Suzuki od kołpaka Beat, coś takiego. Bo on był rozwalony i sobie znaczek ściągnąłem. Znaczek od kołpaka Volkswagen. Ja mam kołpak od Volkswagena Beetle albo Caddy'ego. Bez znaczka to chyba tego sobie tam przykleję, jak będzie pasował, ale tutaj ma takie dziwne uszkodzenie. Dekielek Volkswagen. Taki. On był naprawiany. Mi dziadek go naprawił o tutaj. Dekielek Audi. Ma wszystkie zaczepy. Tutaj ten drucik taki. O, Audi. Dekielek Renault Master. Taki. Cały. Dekielek Volkswagen Garbus. Taki. O. Dekielek od dużego Fiata. Taki. Taki kołpak od Toyoty Corolli E dwanaście. Tutaj nie ma trochę farby. Tu ma taką lekką ryskę. Tu. Tak to jest w dosyć ładnym stanie. Ma wszystkie zaczepy. Ja nie wiem, czy to nie jest fake, bo nie ma żadnego oznaczenia, że to Toyota. A, jest tylko coś takiego. Kalen- i dwa kalendarze. Jeden tu, drugi tu. No, taki. Suzuki Swift. Tutaj ma taką niebieską plamę małą. Jest trochę porysowany. On ma tutaj takie małe czarne plamki, nie wiem od czego. On ma chyba wszystkie zaczepy, tak? Z tego ten jest wygięty.
Taki fajny i Nissan Primera, Almera. Nie wiem, od którego to jest. To jest szesnastka z dwa tysiące czwartego. Ten, ten i ten, i ten. Jeszcze zaczep mają wygięty. Ten zaczep sobie naprawiałem, bo on tutaj był pęknięty, skleiłem go sobie. Tutaj kalendarz, tu ma takie żółte coś. No, spróbuję jakoś te zaczepy jeszcze naprawić, bo fajny kołpak, mi się strasznie te od Nissana podobają. Taki. Tu ma coś takiego i tu jest pęknięty.